Ok, i teraz sobie zobaczymy, jakie są elementy, to do położnych bardzo mocno, wzmożonego napięcia mięśniowego, czyli hipertonii, hypertonii, sytuacje występujące u dziecka, które wymagają konsultacji. Słuchajcie, problemy ze ssaniem wynikające z zwiększonego napięcia mięśniowego, problemy ze skupieniem wzroku, unoszenie głowy powyżej 60 stopni, widoczna praca mięśni prostowników grzbietu w leżeniu na brzuchu, symetryczna praca kończyn dolnych i kończyn górnych, czyli nie ma tego, wiecie, falowania, tak, tego tańczenia, tylko dziecko robi sobie jeden ruch, tak, cały czas, albo jest taki wyprostowany, albo nie chce wyprostować tej ręki i jest w zgięciu w takim ustawieniu. Nieotwieranie dłoni w ogóle, ustawienie stóp w jednej pozycji. Stopy są takie plastyczne, sobie ustawiają się do góry, do dołu, w prawą stronę, w lewą stronę, robią takie pozycje, których my byśmy nie zrobili, ale właśnie też wchodzą do pozycji pośredniej, ale robią różne pozycje, a nie tylko jedną. Trudności z wyprostowaniem kończyn górnych za głowę, czyli dziecko nie śpi na żabę, tak? Jest cały czas tutaj spięte, nie luzuje się, nie otwiera dłoni, nie otwiera tego dołu pachowego. Jest to trudne. Trudność z odwiedzeniem kończyn dolnych w stawie biodrowym, czyli mamy problemy z przebraniem. Ortopeda na biodrach mówi, że jest przykurcz przywiedzeniowy, tak to się nazywa, no to to jest już taki element wzmożonego napięcia mięśniowego i trzeba poszukać przyczyny. Słuchajcie, przyczyny wzmożonego napięcia mięśniowego jest bardzo dużo. Na szczęście tych najbardziej takich najbardziej kurczę, niefajnych, o tak bym powiedziała, jest bardzo mało. 98% jest takich przyczyn, które nie wynikają z uszkodzenia mózgu. Ułożenie na plecach, czyli dziecko zostaje na pięcie i na głowie, czyli robi taką strunę. Skurcz całego ciała, czyli dziecko sobie leży i nagle całe ciało jednocześnie robi taką spazmatyczny taki skurcz i się luzuje, i robi ten skurcz i się luzuje. No to jest bardzo niebezpieczne. Okay, czyli powtarzalne się ruchy, jeden ruch cały czas, a nie ten. To są sytuacje, kiedy zawsze wysyłajcie do specjalisty, zawsze, okay? W tych wszystkich historiach. Nie ma co czekać, dlatego że też bierzecie odpowiedzialność za prowadzenie dziecka. Ja absolutnie nie chcę nikogo straszyć, ale znoście z siebie odpowiedzialność. Jeżeli ja mam dziecko ze wzmożonym napięciem, u którego nie ma fajnych ruchów, to ja jakby nie jestem lekarzem i też wysyłam do neurologa, żeby postawił diagnozę, tak? Wysyłam dalej, ale tą przesiewówkę mogę zrobić dosyć dobrze, wydaje mi się. Obniżone napięcie mięśniowe to znowu problemy z ssaniem, okay? Czyli to jest coś, co na początku jest najważniejsze. Mocne zapadanie się klatki piersiowej przy oddechu, czyli takie, że dziecko aż zasysa, że widać żebra i klatka piersiowa, mostek zapada się do środka, że dziecko robi tak, O, tak wygląda, oczywiście przesadziłam trochę, ale jeżeli tak wygląda oddech waszego dziecka, to na pewno trzeba to skonsultować, to nie jest fizjologia. Dziecko do 5. miesiąca życia, słuchajcie, oddycha torem brzusznym. Jakby klatka piersiowa praktycznie w ogóle się nie rusza u dzieci, więc bardziej się rusza brzucho i to jest fizjologia. Już zobaczycie takie zapadanie się klatki piersiowej, to trzeba skonsultować zawsze. Słuchajcie, bardzo wysokie trzymanie głowy, też wzmożonym i w napięciu niższym, dlatego że jak dziecko nie trzyma tej leci i wiecie, blokuje się w takim przeproście, jak robimy przeprosty w łokciach, ja jestem świetna w przeprostach, tak samo sobie dziecko robi przeprost w odcinku szyjnym kręgosłupa. Mamy brak funkcji przekładania głowy z jednego policzka na drugi policzek w pierwszym miesiącu, w drugim i dalej, ok? Słabe unoszenie, brak unoszenia głowy w drugim miesiącu. Dziecko taki flapi, że czujemy, że po prostu no, sobie tańczy. Trzeba je z każdej strony trzymać. I dzieci z obniżonym napięciem mięśniowym mają taką funkcję, że też taką, znaczy takie odczucie, że są dużo cięższe niż są, no bo nie trzymają tego napięcia, nie pomagają w tym noszeniu. Brak utrzymania symetrii po skończonym trzecim miesiącu, tak? Czyli utrzymanie symetrii to jest praca tułowia przeciw sile grawitacji, przejmowanie tej ich funkcji stabilizacyjnej. To tak gdzieś było i właśnie nie przeczytałam, po drugim miesiącu stała konieczna asekuracja głowy. Generalnie po drugim miesiącu nie trzymamy głowy dziecka, oczywiście w tych pozycjach, które ja podałam wcześniej, w pozycji pionowej, no trzeba trzymać głowę, ale już wiecie, że nie wolno trzymać tak dziecka w pozycji pionowej. Okay? Ja w żadnej pozycji, czy w tej pozycji nie trzymam główki, czy w tej pozycji nie trzymam główki, podtrzymuję ją swoimi dużymi płaszczyznami, ale nie trzymam głowy w sensie takim, nie? Po drugim miesiącu, jeżeli jesteście, tak zaobserwowaliście, że dziecko buja się z tą głową, no to to nie jest fizjologia, okay? Proszę, nie trzymajcie głowy dziecku do 5. miesiąca. To jest tak trochę, jakbyśmy wsadzili dziecko w gips. Dziecko nie ma możliwości ćwiczenia tych mięśni krótkich i skośnych szyi, które są potrzebne do prawidłowej aktywności głowy przeciwko sile grawitacji. Senne, zasypiające przy jedzeniu dziecko jest też opcją na kontrolę. Słuchajcie,